Cześć, z tej strony Farell, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dziś ze mną dżejdżejka, a ja dzisiaj w roli Grincha, moi drodzy, będę otwierał nieodebrane paczki od Mikołaja. Zobaczymy, co tam ciekawego znajduje się w tych paczkach, a jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, razem z J J-ką kupiliśmy sto kilogramów nieodebranych paczek z Amazona. No i zobaczymy, kto z nas dzisiaj trafi lepszy skarb. Takie odcinki się pojawiają na przemian u mnie oraz u J J-ki, więc subskrybujcie jej kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. No i koniecznie u mnie też zostawcie świątecznego suba, ponieważ już brakuje tyle, albo nawet i tyle.
Tyle.
Tyle, mordeczko, do wbicia trzystu tysięcy subów. A fajnie by było, jakbyśmy do końca roku dobili trzysta ka, bym był w niebo wzięty. A wtedy zrobimy jakiś fajny specjal, więc subskrybujcie kanał, a teraz zaczynamy. Justyna! Mikołaj był, ale... Spróbuj, podnieś. Ta jest chyba najcięższa, jaką mieliśmy. Tu musi być grubo. Wyciągam mój scyzoryk i jedziemy z tematem.
Nie.
Wow! O kurde, spójrzcie na to, ile tego jest. Ja biorę pierwsze z góry i to chyba będzie adwentowy kalendarz w wersji demo, tylko siedem dni. Wykup subskrypcję. <laughs> Wow, ładnie zapakowane nawet. Co to jest?
To jest siodełko!
Wow, ale ej, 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 ej. Smalczyk, chodź tutaj, bo ty tam rowerowym sklep masz. Powiedz nam, ile takie kosztuje. To jest z odblaskiem. Z tyłu nawet, takie jest zawodowe.
Ventilation, support zone.
Ja się pytam, dlaczego nie ma cen, fakturek tych sprawy? Co jest?
No bo wszystko idzie drogą elektroniczną.
I moi drodzy, tu jest napisane, że sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych kosztuje takie siodełeczko, które nam do niczego nie jest potrzebne, bo nie mamy rowerów.
Fajne. Zarąbiste. Właśnie, i to jest pierwszy krok, żeby kupić rower, Misiek. Ty dostaniesz składaka Wigry trzy.
Krystian! Kiedy ostatni raz jeździłeś na rowerze?
I będziesz... No, jakoś po komunii to było.
No! <laughs>
Ha. Zarąbiste. Teraz ciekawe, czy ja przebiję. Advent Kalenda. Nine.
Co tyle pierścionków?
Cały jubiler! Kurde, czy ty to widzisz? Od wyboru do koloru.
Nawet z Jezusem, nawet z Jezusem Chrystusem.
Co jest? Jest jakiś rachuneczek napisane, skąd to jest?
Z delfinkami. Ej, nie, nie musimy już obrączek na ślub kupować.
Ale wiksa. Ale na jaki to jest paluszek?
Ale jakie wielkie to...
Na jaki to jest paluszek?
A to?
To na kciuka.
Chyba...
O, mojego. Takie same logo.
Ale beznadzieja.
Tandeta pierwszej ligi, ale jest love you! Oświadczy ci się drugi raz na wizji? Zostaniesz moją żoną? Dobra, nie wchodzi. Może...
Krystian... <gasps> Ściągnij to teraz.
O kurde, weszło jednak.
Krystian!
Ja pierdzielę! Ale numer! Trzeba iść po mydło.
Dobra, zeszło.
Dobra, zeszło.
Weź.
Nie powiedziałaś tak czy nie?
Tak.
Dobra. Macie to w skrócie, nie? Znalazłem to, miks sto sztuk, sto piętnaście złotych.
No to po złoty coś tam.
Ej, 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 w przecenie z AliExpress ze stu siedemdziesięciu jeden.
Tak, przeceny, takie przeceny, przeceny, przeceny.
Beznadzieja na razie, co?
Straszna.
Okej. Nie no, buty biorę, no trudno.
Pierwsza.
Ty pierwsza? Okej. Dobra, sprawdź co to jest. Ale znowu trzydzieści osiem, mama będzie znowu pod choinkę. Zobacz. Jaki fashion.
Co to za buty w ogóle są?
Jaki fashion. Nie, nie będę niszczył, oddamy gdzieś to komuś, ale... Powiem wam tak, no. Wysoko ktoś mierzył to klejąc. dziesięć złotych. Misiek, wiesz co to jest? To jest chyba normalnie jakaś M P trzy czwórka. Nie, czekaj, czekaj, co jest napisane?
Instant translator.
To jest translator jakiś chyba. Tak!
To jest tłumacz.
Masz napisane hi, a tutaj przetłumacza to. Instant translator.
Mówisz do tego, a on ci to mówi po jakimś innym języku. Musisz ściągnąć aplikację.
Tak. Pobieram. Uwaga, moi drodzy, J J K to sprawdziła. Cena Allegro trzysta dziewiętnaście złotych sztuka.
trzysta dziewiętnaście złotych.
A są dwa.
Natychmiastowy translator.
Wow. Dobra, ja już ściągam apkę Get Started. Język polski na angielski. Siema mordo, co u ciebie?
What the fuck, what's up with you?
<laughs> What the fuck, what's up with you? Ale czemu to jest takie ciche? Ale fajne, instant translator, co?
Fajne. Szkoda, że trzeba mieć aplikację, a nie mówię od razu z urządzenia.
No bo musisz wybrać przecież język, jaki chcesz tłumaczyć, bo tu masz chyba czterdzieści języków, nie?
No tak. Ale jak ktoś dużo podróżuje, a nie zna różnych języków, to ideolo.
Więc fajne urządzonko. No pewnie, że tak. Zawsze się z kimś dogadasz, nie?
Boże!
Jak ja widzę takie nadruki, to już wiem, że to jest tandeta, nie? I że ktoś był niegrzeczny. Co to jest? Dwie! Ja jedną otwieram. Wow! To jest katana!
Tak.
To jest taka ala z G T A, rozumiesz, nie? California style. Gdyby ten nadruk był lepszy, no to spoko. No słuchaj, no nie jest to nawet takie złe, no. Odaj na bok włosy, super. No i zobaczcie, jak to siedzi. Nie no, jakby coś ci się tutaj pobrudziło trochę. Za coś takiego, za taką katanę, no trzeba mi się wydaje z dwadzieścia dolarów dać. Zakładamy, że dwie stówki u ciebie?
Tak.
Dobra, to teraz ja. I uwaga, jest misio! Jakiś misio, enjoy shopping!
To jest...
Ja pierdziu, jaki guzik. Gdzie jest misiek? Znowu płaszczyk?
Co?
Co to jest za płaszczyk?
To jest tej, Adamsowej.
Tak, to Wednesday! Płaszcz Wednesday! Czyli wartość z jakiś miliard teraz. Przymierz.
No, ładnie.
Dobra, no na pewno tańsze niż moje kurtki.
Okej, czyli ty wygrałeś tą rundę. No dobra, no. Nic ciekawego nie było. O, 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 o. Niech będzie. Nie wybieramy. Ja pierwszy teraz.
No.
Bo jak ja otwieram drugi, to jakiegoś mam pecha. Czekaj! Czekaj! Zobacz, otwier...
To jest torebka.
otwierasz torebka w chusteczka. Ale jaka tandetna, matko bosko. Tak wygląda w środku. Zobacz, jakie szycie. Okej. O, mamy to! Jedziemy znowu do Kołobrzegu. Spójrzcie na to! Rewelacja na Bałtyku, lody, lody na patyku. A to był cały fit! Rozumiesz?
Na plaży, ja już sobie wyobrażam tą dziewczynę, która to zamówiła, nie?
Na plaży. Przytrzymaj tu jeszcze. Przytrzymaj tu jeszcze, tutaj pod pachę. I czekaj, tu jeszcze masz...
Nie, to są kolczyki.
Nie tutaj, kwiat jakiś lotosu.
Nie, to są kolczyki.
Takie kolczyki wielkie, przecież to jest ciężkie jak kamień.
Posłuchaj, tu jest jeszcze naszyjnik żmii.
I tutaj masz normalnie Gucci. Gucci chain.
No i ładne to jest nawet.
No, dziesięć na dziesięć. Ale tej wartość paczki mi się wydaje, że jest około dwieście złotych na pewno. Co ty tu masz? Co to jest? Nie! Dlaczego są takie grafiki na tym denne ludzie? Kto to kupuje? Taka pikseloza, jakby tą grafikę rozciągnęli w Paincie i nadrukowali.
Delicious coffee!
Tak! Bezcenne! Wywal to. Dobra, to twoje, a ty mi wybierasz.
Czemu? To.
Okej. Kolejny jakiś shiton przepotężny. Rozmiar M. Chińskie M to będzie na joysticka.
Ja nie mogę, nawet nie wiecie, jakie to jest nieprzyjemne w dotyku.
O nie, to się klei do rąk ten materiał?
To jest plastik dosłownie, to ja... Masakra.
Szczerze, lepsze szmaty mam e, do podłogi w chacie.
To jest...
O kurcze.
To skrzeczy.
Skrzeczy, jak tak obcierasz o siebie.
Dres.
Ponoć, jak go szybko będziesz ściągała przez głowę, to tak może się naelektryzować, że prąd zabije. Nie, nie ubierajmy tego. Jest, Justyna! Jakiś Game Boy Color. Dajcie coś z elektroniki, ja jestem fanem. Uwaga, a tu jest co? Jakaś... Obudowa do PlayStation Portable! P S P! I to jeszcze chyba takie stare, nie! Jakie to jest szaku P S P? To jest stare chyba.
To jest, to jest jeszcze starsze niż te pierwsze, co były.
Sony.
Ta, to jest Power Hall, to jest do tych pierwszych P S P! Ja pierdzielę, jakieś takie miałem.
I tak
Wartość, myślę? Nie no, kurde, gdzieś koło stówy chyba za obudowę trzeba dać.
Nie, dwie dyszki, to jakaś taka gorsza.
Dobra, nie no, żartowałem. Z pięćdziesiąt złotych bym policzył.
za ten dres nie dałabym ani złotówki.
Nie, do śmieci. Ja biorę to, ty tamto. Okej.
Uchwyt na telefon?
Home good thing.
Co to jest?
Do zlewu jest ta!
Co to jest?
To nakręcasz sobie. Tam gdzie masz kran, nie? I sobie możesz sobie tak regulować, tak? Go z nim sobie, wiesz.
Boziu.
Dobra, no nawet fajne, no czemu, no. Regulujesz sobie strumień wody, tak? Do góry se psikasz jak chcesz. Umyć sobie sufit. Kumasz. Nawet śmieszne. Bluza Supreme?
Bluza Supreme albo Fendi.
Los Angeles Lakers.
Los Angeles, Kalifornia.
Nadruk, sitodruk. Nie. Dramat. Wartość dwadzieścia złotych. Tyle co mój uchwyt do kranu. No nie będzie.
Czyli remis.
No dobra, to ja bym chciał teraz może... O, to coś, dosyć ciężkie. J J, nie grzeb, nie grzeb. Uuu!
Co to?
M dziesięć.
Słuchawki jakieś?
Tak, jakieś takie wiksy chyba, takie świecące.
Tak.
Justyna i po słuchawkach. I tu se wkładasz, niby ładowanko jest, tak?
Tak.
Raz, dwa.
Wow!
I spójrzcie, się normalnie zaświeciło i pokazuje wam poziom naładowania.
Zaświeciło się.
Szczerze? Fajne.
Fajne. Cena takich słuchaweczek to, moi drodzy, sto dziewiętnaście złotych.
sto dziewiętnaście? Nie! czterdzieści.
czterdzieści złotych, trzydzieści pięć na Allegro.
No dobra. Czyli, czyli bez szału. Moja paczka to, kurczę, jakiś leśniczy coś zamawiał, taki kolor leśny.
Ja.
Piękna bluza, ludzie! Wartość sentymentalna po raz kolejny, zero.
Dobra, czyli wygrałam moimi słuchawkami.
Tak, co, co, co prawda ledwo co, bo i tak były warte trzy dychy, ale wygrała. To ja bym chciał to.
A ja to.
Jakieś takie mało, małe, cienkie. A mogę dobrać drugie do kolekcji, bo takie małe, cienkie to jeszcze bym sobie wziął.
A ja to.
Dobra. Okej. Wow! Mercedes-Benz! Co to jest? Jakaś nakładka karbonowa na coś, ty. Widzisz to? Ale to jest taki Mercedes-Benz, który wyszedł w chińskiej e, fabryce, nie? A takich fabryk, znaczy może są, ale...
Tak.
Seksowna bielizna! Tylko że to jest dla faceta. To jest bielizna do klubu Go-Go dla facetów?
Tak.
Nie mam pytań, nie?
Krystian!
Tam na razie to poza odcinkiem Przymierzu Szaku. Tutaj będziemy teraz sprawdzali dalej. Nie ma. Ktoś sobie wysłał w takiej kopertówce Pikachu tylko? Bryloczek? Jeszcze taki krzywo odlany?
Nie mam pytań. Co to jest?
Takie dziecko musiało zamówić i się nie doczekało tej paczki.
Maczeta. To jest do wyszycia z muliny. Zdjęcie. Że możesz sobie wyszyć teraz na przykład e, swoją córkę, nie? Albo syna. Nie! To jest do wyklejania z takich groszków!
Tak, Natala, mo- moja siostra to lubiła robić.
Matko kochano! Dobra. To twoja siostra to wyklei i zidentyfikujemy tą osobę. Dobra, ja mam... Zaskocz mnie! Co to jest? Topik?
Topik.
Topik X L jak coś, nie? Jak coś, to to jest X L. Warte zdyszkę. Okej, tutaj zapowiada się ciekawie, fajnie zapakowane. Żart. A ty co masz?
Bluzeczka.
A, w taką siateczkę tutaj na kciuka się zakłada. Bardzo fajne. Myślę, że z pięćdziesiąt złotych warte.
Tak.
Dobra, teraz u mnie będzie lepiej. Proszę, jakiś Louis Vuitton, czapka.
Tak! U, u ciebie taka sama, tylko sobie była.
Dobra, jest wsadzone w coś. Dzisiaj bardzo mocno erotyczny odcinek, tak? O co chodzi w tym? O co to, co to jest? To nie jest na konia głowę? Justyna, o co tu chodzi?
Ja nie wiem, co to jest!
Tak? To nie jest na twarz. To... Do tamtych majtek. W pakieciku chyba.
O nie! Straszne to było.
Nie chcę chyba otwierać więcej paczek, a ty?
Ja jeszcze mam jedną.
Dobra. I uwaga, czy to też będzie jakaś zakazana rzecz? Tak, tak, jakiś biustonosz.
O, skąd? Cyckonosz, ale taki, o Jezu, taki...
No tak, poczekaj, otworzę. Sprawdźmy to. Taki jakiś do biegania?
Taki na sztukę bardzo, taki, o Jezus, najgorszego sortu.
No. Ta skórzana marynarka <laughs> chyba była najdroższa. Oddaję ci zwycięstwo.
Ale to ty to otworzyłeś, a nie ja.
A, to ja jestem zwycięzcą. Okej, i po ostatniej. Dobra, to ty pierwsza. Co jest? Co to jest?
To jest jakiś na, na chlibo Berlin.
Jak będzie kocyk, to spoko. Jak będzie kocyk, to nawet fajnie. Nie gadaj, że to jest taki kocyk fejkowy Hermesa. Tak! <laughs> Ej, nawet fajny.
Tak, to jest Hermesa kocyk!
Jest napisane?
No.
Normalnie Hermes, moi drodzy.
Ale może to jest oryginalny.
Ty, Naczoliwo Berlin. Czekaj, czekaj! Czekaj, czekaj, to nie szło z Chin. Ty, to może być oryginalny kocyk Hermesa. Nachliwo D E. Jest coś takiego.
Jest!
I jest taki kocyk Hermesa. sto dwadzieścia euro!
sto dwadzieścia euro za kocyk Hermesa.
sześćset złotych za kocyk.
Ideolo.
Zarąbiście! Ha! Uwaga!
Czy to będą? Tak, tak. Jordany! Fashion, zoba, logo Jordana. Ale tu taki gościu, który wręcz tą gra zamiast w koszykówkę. Walą ostro z kietem. No. I zobacz, ni-, ni-, niby też taka podeszwa, nie?
Będziesz popylał.
Jak w Jordanach.
No.
O G Jordany. Wartość sentymentalna. Nie no, pewnie warte z sześćdziesiąt złotych.
Kto wygrał? Ja wygrałam.
Tak, no, nie, moje Jordany wygrały. Dobra, to jestem w szoku. Kocyk sztosik.
I będzie mi pasował do pokoju.
I w ogóle jeszcze w twoim kolorze, nie?
No.
Beżowym, nieźle. A więc moi kochani, tutaj wam się wyświetlają kwoty, kto dzisiaj wygrał. Nie mam pojęcia, prawdopodobnie dżejdżejka. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, bo lecimy po trzysta ka. Życzymy wam wesołych świąt, trzymajcie się, elo!